Witam was wszystkich, witam, witam. Witam polskich piłkarzy i witam fanów reprezentacji Polski. <laughs> Haha, oczywiście w świecie Manchiczy. Dzisiaj zagramy sobie z Norwegią. Jest to chyba towarzyski mecz, tak? Sprawdźmy tylko, czy wszyscy są. Tosia, Andrzej Zalewski, Renia, Stefcio Nawrocki, to oczywiście Udon, Mateusz, Matty Cash i Szczęsny. Dokonamy małej korekty. Zalewski woli być po skrajnej stronie niż na środeczku. Dobrze. Stefcio wreszcie wrócił do polskiej reprezentacji bardzo ładnie. No te treningi to wiadomo, tam nic specjalnego. O. Stefcio, nawet się mu nie chce biegać. Polska!
Zusammen sind.
No i dobrze.
Wir kommen die Gäste aus Norwegen und Polen.
Polska! O, chyba gramy u siebie na Narodowym. Nie, ale to jest chyba towarzyski mecz, to nie są żadne eliminacje. No i dobrze. Tak dla relaksu sobie zagramy w środę. No. Jak ładnie. Jest Odegaard, ale nie ma Haalanda. Dobre wieści. <laughs> Haha. Wojtek Szczęsny. Stefcio, Udon, Mateusz i Matty Cash. Renia, Andrzej Tosia, Nikola Zalewski, Zieliński. No i nasz król strzelców Robert Lewandowski. Tak, tak, walnijmy sobie fotkę na pamiątkę. Wreszcie jakaś fotka ze Stefciem. Norwegia to samo, wiadomo.
Myra.
Vielen Dank, wir legen los.
Meling, Daland, Ajer, Pedersen. Zaferis. Zafeiris. Elyounoussi, Edegard, Aursnes, Nusa. I Botheim. Botheim zamiast Haalanda, ale będzie słabo. Piotrek, nie cham się. Ops, Andrzej. Ty to co innego. Ty to wiadomo, że przedryblujesz. A! No i wpadka. Upsa! Stefcio! Udon, łap go! To tylko Botheim. Ładnie, Udon, bardzo ładnie. Stefcio! Och, kurczę, Odegaard. Prawie to zmieścił. No, nie upilnowaliśmy go, no. Chociaż w sumie gdyby Matty Cash nie przeszkadzał, to pewnie by trafił. Więc to też nie jest tak do końca. No dobra. Nasza piłka. Spróbujmy to rozegrać. Tak, Mateusz. Okej. Robert, dawaj! Robert, bądź szybki! Ach! Kurczaki! Ale go wywalili! Botheim? Mati, dawaj! Okej. Oj, dobrze. Renia, dawaj! Dawaj do Reni! O, dobrze, ładne, wysunięte podanie. Renia już biega. Renia! A, a Myra złapał to, no trudno. Ale pierwszy strzał po naszej stronie. Dobra, Nikola Zaleski, Matty Cash. Nikola Zaleski, łap go! Aj, za późno. Mateusz! Mateusz, łap! Elianusiego! Dobrze, Mateusz, ty to jesteś. Dobra. Hop! Oj, oj, oj. O! Szczęsny! A, zmieścił tym razem. Przegrywamy! Oj, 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 i to ten sławny Botheim. No dobra, trudno. Trzeba jakoś żyć. Rozpoczynamy.
Tor für Norwegen.
Opsy. O! Dobrze, Robert! Jeszcze coś tam pamiętasz z dryblowania? Dobrze! Sam Robert to sobie rozegrał. Bardzo ładnie! To nasz Robert! Odpowiedzieliśmy i to bardzo szybko. Nie ma cieszenia się. No. Lewandowski nie jest się niebity. No i dobrze. Dobra, lecimy dalej. Szkoda czasu.
Für Polen!
Tosia! Zieliński! O, Tosia, dobrze! Bardzo ładnie, Tosia. Dobrze, Zieliński, dawaj! Pięknie! Bardzo ładnie! Wszystko zaczęło się od przejęcia Tosi, więc to nie tak, że Manchicha tutaj nic nie pomaga. Ale piękne podanie. Aż dziw, że spalonego nie było. Ale Robert po prostu swoją szybkością wynurzył się. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dobra. Dalej, dalej.
Tor für Polen! Die Nummer vierzehn.
O! Kurczę, prawie było. Tosia, dawaj! O, prawie! Stefcio! Mateusz? Łapcie Botheima, chłopaki! E, łatwo. Dobra. Tosia, jesteś silniejszy, dobrze. Nikola Zalewski, bardzo ładnie. Hop! Nie zgub! O, dobrze. Dobrze, Lewandowski. Renia! Bardzo ładnie! Renia! Ale piękne dostała podanie. Bardzo ładnie, Renia! Renia! No, teraz to rozmawiamy. A pu! Bez szans! Dobra, trzy jeden to już w miarę bezpieczny wynik. Nie będzie nam Norwegia stawiać warunków.
Hop! Botheim, dobra. O! Lewy! Zieliński! O, może Zieliński coś wykluje! Puh! Aj, ten Ajer taki wysoki, taki wielki. No dobra, trudno. O! Chłopaki, dawać! O! Ho, ho! No trudno, gwizdek. Coś tam przyfaulowaliśmy lekko. No trudno. Dobra, dobra. Zmieniamy Botheima. Jakiś chłopaczyna wszedł, nie wiem kto to. Sorloth, a nie, to dobry piłkarz. Znamy, znamy. Z Premier League. O! O kurczę, ale Bilard. E, bardzo dobrze, Udon. Czasami wystarczy jedna interwencja i to właśnie było to. Zamarkował podanie, a podał gdzie indziej. Bardzo ładnie. Andrzej! A, spalony. No dobra, trudno. No, no był, no. Oj, był, był. No trudno, nie zdążyłem. Lecimy dalej. O! Aj, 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 aj. O, a co to było? Takie psikusy? No dobra, to teraz wystarczy, że Renia poda. Andrzej poda. Ładnie idzie, Tosia. Opsa. Hej! Co to za nożyce? Tosia, łap to! Bardzo ładnie. Andrzej! Do Lewandowskiego! Lewandowski! Hat-trick! Bardzo ładnie, Robert! Bardzo ładnie, kochamy cię! Tak to rozgrywamy! Pół! No i dobrze. No i dobrze. Trener też jest szczęśliwy, bardzo szczęśliwy nawet.
Tor für Polen.
Tak.
Die Nummer vierzehn.
Oj, oj, oj.
Lewandowski.
Jego nazwisko wypowiedziane przez komentatora, bardzo ładnie. No i dobrze. A, druga połowa. Kurczę, tyle się wydarzyło, to dopiero pierwsza połowa.
No dobra. Jakieś może zmianki potrzebne? Nie, jeszcze nie. Spróbujemy później. Dobra, lecimy. Odegaard. O! Renia, dobrze, ale nie utrzymała piłki, no trudno. Stefcio! Interweniuj! Up! Dobra. Mateusz. Nie, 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 nie! A wiedziałem, że tak to się skończy ta zabawa. Bardzo ładnie, Wojtek. No dobra, mamy rzut rożny. Stefcio musi tutaj aktywnie działać, pracować. Dobra, wybijcie! Bardzo ładnie, Matty Cash. Aj, stracił. Dobra, do Stefcio. Stefcio! O, za mocno sobie wyłożył piłkę. Jest szybki, ale nie aż tak. O! Na szczęście Wojtek przewidział. Dobra. Aj, aj, aj! Podajcie wreszcie do Stefcia! Bardzo ładnie. Andrzej? Oho, Andrzej, to będziemy ci wypominać. Bardzo ładny faul, Mateusz! Bardzo ładnie! Jezu, jak mi się to podobało! Spokojnie, tylko żółtko. A nie! Czerwona! O nie! No nie! No przecież tylko w piłkę nie trafi! No dobra, Mateusz, przepraszamy! Ojej, no ojej, no. Z wielkiej chmury... Nie, inaczej, z małej chmury wielki deszcz. No co zrobić? No dobra, z tego wolnego nic nie będzie, ale gramy w dziesiątkę, to jest zawsze jakieś osłabienie. No szkoda, szkoda. Kurczę, myślałem, że, że na żółtej się zakończy. Spore emocje jak na towarzyski mecz. Mur zatrzymał piłkę bardzo ładnie. O, Renia odzyskała. No to lecimy wtedy, lecimy. Renia biegnie wzdłuż skrzydła. Renia spokojnie. Utrzymaj się przy piłce bardzo ładnie. Ach! Zblokowane. Uderzenie. Nikola Zalewski, dawaj. Tosia! Aj, prawie było. No trudno, no trudno.
Fuh. Widać po koszulce Tosi, jak ofiarnie gra. No niestety, trener niezadowolony, no co, no. Miał być gol, nie ma gola. Dobra. Tak jak Manchiczy. Ale nie tak, że oni przejmują, no bez przesady. Stefcio! O dobrze, dobrze, Tosia, dawaj. O, obok bramki, no szkoda! Kurczę, no nie ma szczęścia dzisiaj. Dobra, robimy jakieś, może ten. Może jakieś przemeblowania, może jakiś... Hmm. Jak straciliśmy Mateusza, by się przydał jakiś defensywny pomocnik. Mamy kogoś takiego? No nie bardzo. Ojej. No dobra, trudno. Musimy tak wytrzymać. Wynik mamy dobry. Może uda się utrzymać prowadzenie. No ale szkoda, szkoda, bo nie wystąpi w następnym meczu. Andrzej? Jak tam chcecie piłeczkę? Nie za bardzo. Nie oddam. Ach! W ostatniej sekundzie przejął. Dobra, Andrzej! Andrzej, łap to! Ho, ho. Dobra, drybluj, drybluj, co tam?
Liebe Fans, besuchen Sie doch einmal unsere U einundzwanzig, die Stars von morgen, die Zukunft des Vereins.
Mamy czas! Ach!
Alle Termine finden Sie auf unserer Website. Vielen Dank.
Ojej! O! Nikola! Cofnij się. Dobra. Stefcio, twoja! Dobrze! Renia, dawaj! Biegnie wzdłuż skrzydła. Może będzie jakieś plasowane albo prostopadłe podanie. Dośrodkowanie. Nie, jednak drybluje. Jednak traci. No trudno. Upa! No nie do końca. Udon to jest wojownik. O, Andrzej! A, za daleko był. Stefcio! Taki mały wariat. Dobrze, Tosia. Bardzo ładnie. Nie tracimy piłki. Andrzej! A! Prosto w niego! Wyrósł jak spod ziemi.
Matty Cash, dawaj! Sorloth. No i dobrze. Znowu piłka w rękach, a właściwie w nogach Andrzeja. Ten Ajer. Ciężko się tu biega. Dobrze, Ren, Tosia. Bardzo dobrze. Czyściutko. Oj, oj, oj. Stefcio. Dobra. O, Matty Cash, co za podanie. Dobra, trudno. Okej. Udon. Skup się. Ach! Up. No trudno, tracimy. cztery do dwóch. Też dobry wynik. Sorloth to nie żarty. No dobrze, dobrze.
Tor für Norwegen. Die Nummer zweiunddreißig, Sørloth.
Zakończmy ten mecz z godnością. Renia. Odegrała do Andrzeja. Andrzej przewinął ich. Ach! Nie tym razem, Robert. Oj. Kurczę, Stefcio, nie trafiłeś z tym ślizgiem. Stefcio już na pamięć się ślizgał. Dobra. Ach, dawaj, Stefcio, masz jeszcze czas. Ach, kurczaki! Nietrafione. No trudno. Robert bierze piłkę do domu. Bardzo ładnie. Ojejka. Dobra. Sprawdźmy nasze oceny. Robert, wow, trzy gole, jedna asysta. Jedna asysta do Reni na pewno. Piotr Zieliński, dwie asysty, nieźle. Renia gol, bardzo ładnie, siedem sześć. Andrzej sześć osiem, dużo strat, jedna asysta, no mogło być lepiej. Tosia siedem jeden, zadowolony, zadowolony. Nikola sześć pięć, może być. Stefcio też może być. Szkoda, że ta bramka nie siadła, no trudno, wtedy byś to pewnie miał z osiem, ale <laughs> hehe, no trudno. Udon siedem siedem, filar defensywy, bardzo ładne przechwyty, jesteśmy dumni. Mateusz niestety bardzo twoją ocenę obniża, czerwona kartka, no nie twój dzień, no trudno. Matty Cash sześć cztery, mogło być lepiej, ale jest ok. Wojciech Szczęsny, ża- dwie stracone bramki, sześć siedem, też dobrze.
No dobra. O, widzę, że Hiszpania pokonała Australię. Brawo, Lupe! Co tam za mailika dostaliśmy? No tak, Mateusz jest zawieszony na jeden mecz. No trudno. O, gramy jeszcze z Katarem. To może jutro uda się ten mecz rozegrać? A jak nie, no to w jakiś inny dzień, ale na pewno przed sobotą zagramy. Spokojnie. E, dziękuję, kochani. Do zobaczenia w przyszłości.